It's not a game, it's a rage thing.
Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, jestem w miejscowości Aleksandrów na, słuchajcie, kanale żerańskim. Powiem wam, że byłem wcześniej w Wędkarskim i pan powiedział, że nie ma szans, że ja tutaj połowię. Dosłownie kilometr stąd w Wędkarskim, że wszystko jest zamarznięte i poniekąd miał rację. Spora część tego kanału jest zamarznięta, ale słuchajcie, poświęciłem dosłownie pięć minut na szukanie fajnego miejsca i znalazłem, i znalazłem. Sporo miejsc jest takich, jak teraz, słuchajcie, widzicie, no na feedera klasycznego, na spławik, na wszystko by było ciężko, ale znalazłem fajne miejsce, naprawdę spoko, obok innego wędkarza, który łowi pod mostem i tam mam zamiar dzisiaj połowić. W planach jak na razie mam spławiczek, ale w razie czego mam też feederki w aucie, jakby się nic nie działo na spławik. Ale nie zapeszajmy, jak na razie lecę ze spławiczkiem. Słuchajcie, rozkładam sprzęt, pokażę wam miejscówkę i działamy. Tu, tu chcę połowić. Słuchajcie, moja mieszanka będzie wyglądała następująco. Glina rozpraszająca. Kurczę, chyba wiadro muszę wziąć, bo w tym się nie zmieści. Dobra, mam wiadro. Cyk. Do tego poleci Jokers. Dużo Jokersa. No jeszcze troszeczkę. I reszta pinek, które nie zużyłem z poprzednich wypraw, które były oczywiście nieudane, więc ich nie zobaczycie. I słuchajcie, mieszankę mam gotową tak naprawdę. Więcej do szczęścia nie potrzebuję. Z tego co widzę, słuchajcie, jakaś drobnica już tutaj się ogarnęła. O właśnie, i najwidoczniej okonie też, bo coś gania. To dobrze, dobrze. Dobra, słuchajcie, ja sobie wyważę zestaw, wygruntuję i słuchajcie, zaczynamy łowić. Założę sobie pineczki na start. Dwie czerwone, jedną białą. Tradycyjnie.
O nie, okoń. O nie. Czy to będzie powtórka z rozrywki? I znowu będę tylko okonia łowił? Mam nadzieję, że nie. Kurczę. O, pierwsza ryba. No nie za duża, no ale jest pierwsza. Może teraz coś innego? Oby, oby, ale branie miał tak atomowe. Bardzo, bardzo. Dla testu założymy czerwone robaki. <laughs> Myślę, że jeden taki duży powinien dać radę. O kurde, to są jakieś sflaczałe. Te są żywsze. Ale kupa. Jo, jak to są same grube. Dobra, takiego założymy. Na dwa razy zobaczymy, czy coś się skusi. Dobra, albo jest branie, albo jest straszna fala. I zaczep. Także zobaczymy. Zaczep. Ej, co jest? Wyspa. Halo? Czemu wyspa płynie mi w stronę spławika? No jaki skał. Taka piękna miejscówka i już mi wyspa ją psuje. No dobra, zarzucam za wyspę. O, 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 o. O, okoń. Okonek, dzień dobry. Słucham? No, spławiczek. Okoń.
A co, zdjęcia sobie robisz?
Ta.
I co? A gdzie masz kamerę?
Mam w tym, w pokrowcu. Drugi okonek. Piękny. Hop. O, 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 o. Siedzi. Maluch. Kolejny maluch. O. Taki. Hop. Siedzi. O. Opa. Kolejny maluszek. Ziup. I kolejny. Delikatnie się wpiął. Maluch totalny. Hop. Jest kolejny. Kolejny, ten ładniejsze kolorki ma. Taki. Malutki. <laughs> Fajny, fajny. Hop, płynie. Siup. Kolejny maluch. Pyk, maluszek totalny.
I cyk, kolejny. Ale ich tu jest. Normalnie okoń za okoniem. Nie nic innego. Ale ten taki fajny. Fajne kolorki ma, takie fade troszkę. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. O, idzie. Ależ tych okoni się nałowi dzisiaj, ale dobrze, dobrze. Przynajmniej jest zabawa. Pyk. Kolejny. Hop. O, o, o. Jest i on. Po przerwie. Muszę je zacząć gdzieś indziej wypuszczać, bo mnie odstraszają. Ty, ale tu jest fajne miejsce. Hop. O, idzie. Uhuhu. Tego to zejdę. Chyba największy. <laughs> Branie miał specyficzne, ale jest. O. Jest kolejna ryba. Ten już trochę większy. To mi się podoba. Pniemy się do góry. Jest i słuchajcie, kolejny okoń. Dzisiaj same okonie. Non stop. Jeden za drugim. Ale fajnie. Przynajmniej coś się dzieje. Dzisiaj mam więcej czasu, także mogę tutaj sobie posiedzieć i pobawić się, także jest, jest super. Sporo wędkarzy jest. O, nawet zassał mi robaka. Patrzcie, ma tam w pysku głęboko. Nie wiem, czy to będzie widać. O, chyba jest nawet widać. Wypuszczam go od razu i lecimy dalej. Może jeszcze jakiś większy się trafi, a później może spróbujemy dorwać białoryb. Zobaczymy. Idę go, słuchajcie, wypuścić. Wpłynął mi w kamyki. Płynie. Papa. O, siedzi. Hopa. Jest, to skręciły się. Ależ tych okoni tu jest. I hop do wody. Poprzednie branie było dosłownie, nie wiem, pięć sekund po zarzucie. Naprawdę, naprawdę szybko. Także fajnie, fajnie jest wypuszczać dalej te okonie, bo te ryby się tak nie płoszą. I kto wie, może jakieś większe przyjdą. Byłoby bardzo fajnie. Jeżeli nie, no to później popróbuję pod ten białoryb, ale z tego co panowie tutaj mi mówili, to ten białoryb w ogóle nic, zero brań. O, i siedzi.
Także ja się bawię z okoniami. <laughs> Większość to mikrusy, ale jeden fajniejszy już był. Hop. O, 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 o. Jest. Co rzut, to ryba. To mi się podoba. Nie są to niestety wielkie ryby, ale ryby. <laughs> Płoń. Maluchu. Papa. Zobaczymy, czy uda mi się teraz coś złowić. Jak na razie cały czas łowię na tego samego robaczka. W sumie to dzisiaj z trzy robaki złożyłem. Tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o czerwone oczywiście. O, brania nie było, ale jest ryba. No nieźle. Hopa. O nie, jeszcze połknęła głęboko. O, odhaczony. Ależ mikrus, matko jedyna. Ten to już totalny mikrus. Poszedł pod dno. Siedzi, no większy. Jest. Pokaż no tu się, no. Już coraz, coraz lepiej. No i mamy, słuchajcie, kolejnego okonia. Nadal to nie jest ten duży, duży okoń, mój wymarzony, ale jest kolejny i coraz, coraz to fajniejsze niektóre są. Mamy już chyba z trzy, dwa takie fajne, także nie jest źle. Wypuszczam go, słuchajcie, i łowimy dalej. No, poluję na jakiegoś większego, takiego trzydziestkę. Może się uda. No, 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 bardzo żywy. O, poszedł. Więc albo to jest jakiś... O, jest. Uuu. Gdzie jest podbierak? No nie, podbierak jest tam gdzieś daleko. No ale trudno. Schodzimy po niego. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź. Jest. O, jest kolejny fajny. Ależ na żarty. Jest kolejny garbus. Ten mniejszy, ale patrzcie jak na żarty. Bardzo, bardzo, bardzo na żarty. To jest albo mamusia, albo tatuś jakiś tak z brzuszkiem takim większym troszkę. Hop, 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 hop. Wypuszczamy. O, papa. O, jest. Siedzi. Maluszek tym razem. Hopa. Ale udało się, udało się. Cyk. Powiem wam, że dzisiaj chyba nie mam co białorybu tutaj szukać, bo nic się kompletnie nie dzieje na te pineczki i na ochotkę nawet te jazgarze nie biorą. Dziwna sprawa. O, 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 o. Branie chyba. Siedzi. No i co tym razem jazgarz? Pierwszy dzisiaj. Jest, pierwszy dzisiaj jazgarz. Słuchajcie.
Tej ryby nie mogło tutaj zabraknąć. Już totalnie nic się nie dzieje od jakiegoś czasu. A tu wpadł jazgarz. Taka śmieszna ryba. No więc słuchajcie, dzisiaj to był typowo okoniowy dzień. Tylko i wyłącznie okonie mi brały. Próbowałem na robaki czerwone, na pinki, na ochotkę. Same okonie. Tylko i wyłącznie. Jeden jazgarz jeszcze wpadł. Tak to to same okonki. Tutaj pan obok łowi na fidera. No to z tego co zauważyłem, to jednego leszcza tylko wyciągnął, więc no naprawdę dzisiaj jest słabo, jeżeli chodzi o białoryb. Ale przynajmniej pobawiłem się z tymi okoniami, które chciałem złowić ostatnio, a mi się nie udało, także jest ok. Jak dla mnie wyprawa udana. Jeżeli taki odcinek wam się spodobał, to piszcie w komentarzu. Jeżeli chcecie więcej spławika, bo ja ostatnio się zajawiłem trochę na ten spławik i w sumie fajna zabawa, tylko jeszcze jak białoryb brał, to by było lepiej, <laughs> ale nie ma co narzekać. Były ryby, były. Ja się obłowiłem tych okoni, naprawdę już, już się obłowiłem tych okoni. Większość to były takie, ale trafiały się większe, także je prawdopodobnie zobaczyliście. A więc z mojej strony to by było na tyle. Wbijajcie jeszcze na mojego Instagrama, którego macie tutaj, a już się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.